Sadownicy mają w dupie to, czy będzie jaka cena, czy będzie 5 groszy, czy 10, czy 20. Bo gdyby to było 5 tysięcy ludzi albo 10 tysięcy, to bym może miał coś do myślenia. Umowy kontraktacyjne, ceny referencyjne, Narodowy Holding Spożywczy. I wy jeszcze uwierzycie w jakąkolwiek obietnicę? Że ja mam żal do sadowników, naprawdę. Bo ja nie wiem, co tu zrobić, żeby nas jakoś zmobilizować. Pytam się sadowników od kilku lat, za ile zbierzecie? 8 groszy, 5 groszy, 3 grosze? Za ile zbierzecie? Pytam, za ile się schylicie? Wiedzieć. Jesteśmy jedynym krajem w świecie może nawet, gdzie przemysł decyduje o jabłku deserowym. Były głupie tłumaczenia na internecie, że mnie tu nie będzie, bo dlatego, że ja produkuję jabłko deserowe. Ja mam siatki gradowe, wszystko i tak dalej. A kto kuźwa sypał teraz te jabłko piękne, soczyste, jędrne, kolorowe? Kto sypa to jabłko i co, nie zależy od nich na przemyśle?
Proszę, wiceprezes Związku Sadowników.
Krzysztof Cybulak, oddział Łaziska z Lubelskiego. <clears throat> Powiem tak. Nie wiem, czy pan prezes Podoba jest tutaj na zakładzie, ale patrzy na tą naszą garstkę i myśli tak. Kuźwa, w tym roku ja jestem Bogiem. Sadownicy mają w dupie to, czy będzie jaka cena, czy będzie 5 groszy, czy 10, czy 20. Bo gdyby to było 5 tysięcy ludzi albo 10 tysięcy, to bym może miał coś do myślenia. Ja mogę dać, powiem tak, ja mogę dać 5 groszy, kuźwa, i nikt palcem nie kiwnie. Sadownicy mają to w dupie po prostu, mogę tak powiedzieć szczerze. Rząd, następny, kto ma to w dupie i nas ma w dupie, i nasze sprawy ma w dupie, to jest rząd. Jest to wszystko żałosne. Przypomnieć wam kampanię wyborczą sprzed 2 lat? Spot wyborczy. Umowy kontraktacyjne, ceny referencyjne, Narodowy Holding Spożywczy. I wy jeszcze uwierzycie w jakąkolwiek obietnicę? Wy w jakąkolwiek obietnicę uwierzycie? Tak. <clears throat> Gdzie się podziały ubezpieczenia? Lubelskie jesteśmy zgradowani od Kraśnika po Kazimierz, jesteśmy zgradowani, aby parę wsi zostało bez gradu. Jesteśmy w ciemnej dupie, co mamy z tym towarem zrobić? Tylko na przemysł. A gdzie ubezpieczenia? Przynajmniej na koszty produkcji by się zwróciło. <clears throat> Nie mogliśmy się ubezpieczyć. A przecież pan minister Ardanowski ówczesny, jak jeździliśmy do Warszawy 3 lata temu, krzyczał na nas. Czego się nie ubezpieczacie? Pieniądze z systemu wracają do Skarbu Państwa. Co wy robicie? A później chcecie od rządu, od państwa jakichś odszkodowań? Chcieliśmy się ubezpieczyć i co? Pieniędzy starczyło na 2 minuty, na 3 minuty, na 1,5 minuty, różnie to mówią. Każdy agent wklepał dwie, trzy polisy i się skończyły pieniądze. Gdzie te pieniądze są? Pytam się. Miało już być w tym roku miliard dopłat na ubezpieczeń.
I nic kuźwa nie robią, naprawdę, to jest żałosne takie, 1,5 litra paliwa dołożą, handel bezpośredni, no żałosne to jest wszystko i tak dalej. Konkretne są problemy, konkretne są problemy. Był minister Puda u nas w Wilkowie, w sąsiedniej gminie, to na pytanie, gdzie się podziały pieniądze, są z ubezpieczeniami, bo naprawdę są takie sady zgradowane, że są poranione drzewa i kora i wszystko, no nie? A no możecie kredyt sobie wziąć, możecie przełożyć ratę KRUS-u. No przecież to jest wszystko, nie, nawet nie wiem, jak to ocenić, jak to zdiagnozować, jak to w ogóle to wszystko opowiedzieć o tym. Rząd jest żałosny. Ja nie mówię, że w poprzedniej były lepsze i tak dalej, ale żadne te wyborcze jakieś tam zapowiedzi, nic kompletnie się nie sprawdziło, nic, zero. I oni myślą, że teraz nas omamią jakimiś no, zapewnieniami, nie wiem w ogóle, co to ma być. Także powiem wam szczerze, że ja mam żal do sadowników naprawdę. Bo ja nie wiem, co tu zrobić, żeby nas jakoś zmobilizować.
Nie zbierać jabłek.
Tak, to oczywiście, to jest racja naprawdę, żeby nie zbierać jabłek, nie dawać im.
Za darmo, za darmo.
Niech przypuśćmy otworzą te przetwórnie, niech ruszą z produkcją i wtedy nie dać jabłek. Jeżeli oni by musieli zagasić produkcję, to tak jakby dostali policzek, w ogóle w twarz z ręki po prostu. To jest dla nich taki cios by był. Bo takie uruchomienie to jest milion, 2, 3 miliony takiego zakładu uruchomienia. To są koszty. Także nie wiem, gdzie jest ta granica upodlenia. Pytam się sadowników od kilku lat, za ile zbierzecie? 8 groszy, 5 groszy, 3 grosze? Za ile zbierzecie? Pytam, za ile się schylicie? Bo jak pytam, rozmawiam z niemieckimi sadownikami, to oni w ogóle, to ich w głowie się nie mieści, że jak to można schylić się po owoc w takiej cenie w ogóle? Gdzie honor i godność? Pytają się. Gdzie pytają? Oni zostawią to, zmielą z trawą, wszystkie te dalej nie będą zbierać. A my co? My co, pytam się?
Tu apel powinien być.
Musicie jeszcze jedno wiedzieć. Jesteśmy jedynym krajem w świecie może nawet, gdzie przemysł decyduje o jabłku deserowym. Już się słyszy, że skoro będzie 20 czy 10 czy 15 groszy przemysł, jabłko w skrzynie będzie 50 groszy na maksimum. I co? Przy takich kosztach? Były głupie tłumaczenia na internecie, że mnie tu nie będzie, bo dlatego, że ja produkuję jabłko deserowe. Ja mam siatki gradowe, wszystko i tak dalej. A kto kuźwa sypał teraz te jabłko piękne, soczyste, jędrne, kolorowe? Kto sypa te jabłko i co, nie zależy od nich na przemyśle? Głupie tłumaczenie, naprawdę. To powinni być oni tak samo. No. Bo jesteśmy na tym samym wozie jedziemy. Dziękuję bardzo, proszę was w ogóle o jakąś no mobilizację, no nie wiem, no.
Proszę o apel, żebyśmy nie zbierali.
No, tak. Jeżeli na przykład cena spadnie, apeluję, żeby nie zbierać. Ja 3 lata temu, powiem wam szczerze, na części w ogóle nie zbierałem. Wygoniłem Ukraińców, nie zbieraliśmy w ogóle. Dopiero pod koniec listopada, jak ogłoszono tego Eskimosa, dopiero zaczęliśmy zbierać. Pół zgniło, ale zebraliśmy. I więcej pieniędzy wziąłem, jakby zebrał wszystko po 8 groszy.
O, i to mi się podoba.
Tak. A jeżeli nie, to by zostało. Pipę zmieszałbym. Mój filmik jeszcze jest na internecie, jak mieszam przemysł z ziemią glebogryzarką sadowniczą boczną.
Nawóz.
I z gleby nie zakwasiłem. A powiem wam szczerze, w kwietniu poszedłem z łopatą i szukaliśmy tego jabłka. Wszystko było rozłożone. Wszystko było. Fakt, że zima była ciepła, wiadoma sprawa. Nie było śladu po jabłku. To jest organiczny nawóz. To jest organiczny nawóz. I to o tym pomyślcie. Dziękuję bardzo.